Na początek ciekawostka z cyklu niepotrzebnych. Oto aerodynamika psa rasy korgi. Ale my tu nie o fizyce, a o psychice tych i wszystkich innych psów. Bo kolejne badanie udowodniło, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Zebrano sześćdziesiąt udomowionych psów i ich właścicieli. Właścicieli wpakowano do pudła i poproszono, by w autentyczny sposób wołali o pomoc. Jedna trzecia psów otworzyła pudło i uwolniła swoich właścicieli. Skuteczność na poziomie co trzeci pies raczej nie świadczy zbyt dobrze o naszym najlepszym przyjacielu, ale trzeba pamiętać o tym, że niektóre z psów po prostu nie wiedziały, w jaki sposób otworzyć pudło. Chciały to zrobić, chciały uratować swoich właścicieli, ale po prostu nie wiedziały jak. Dowiodło tego kolejne badanie, w którym naukowcy postawili do pudła wsadzić coś, co psy lubią najbardziej. Przekąskę. Do pokoju wpuścili te same sześćdziesiąt psów i znowu jedna trzecia otworzyła pudło, a spośród dziewiętnastu z nich szesnaście wcześniej już uwolniło swoich właścicieli. To może oznaczać, że w trudnych chwilach większość psów faktycznie chce nam pomóc, ale muszą wiedzieć jak. I to oczywiście nie oznacza, że traktują nas na równi z przekąską. By ustalić motywację psów, naukowcy podjęli kolejne kroki. Po raz kolejny poprosili właścicieli, żeby weszli do pudła, ale właściciele nie mieli krzyczeć, tylko po prostu czytać czasopismo na głos, bez zbędnej intonacji, bez zbędnych emocji. Różnica w zachowaniu psów była ogromna. Oczywiście chciały wejść do pudła, żeby uwolnić właściciela albo po prostu być blisko niego, ale były przy tym bardziej spokojne. Przy badaniu, w którym właściciel błagał o pomoc, bardzo głośno krzyczał, reakcja psów była natychmiastowa i bardzo ostra. Były zestresowane, szczekały i ujadały. To pokazuje, że czworonogi mogą zarażać się od nas emocjami i reagować na nie. Na przykład same się stresować, gdy my jesteśmy zestresowani. To oczywiście nie oznacza, że czytamy psom w myślach. Potrzebne są kolejne badania, ale już te pokazują, że psy naprawdę troszczą się o swoich ludzi. To udowodniono naukowo. Prawdziwi superbohaterowie nie noszą peleryny. Oglądałeś iWiesz.